Katarzyna Zelek, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. W siedemdziesiątą piątą rocznicę zbrodni katyńskiej oraz z okazji Dnia Sapera władze miasta wraz z kombatantami i zaproszonymi gośćmi złożyli hołd pod pomnikami przy ulicy Sapera oraz na placu Świętej Małgorzaty. Uroczystość składała się z dwóch części. W pierwszej złożono kwiaty pod pomnikiem sapera, upamiętniających ofiarną siłę saperów, którzy oczyszczali te tereny ze śladów pozostawionych przez wojnę dla osadników. Na uroczystość przybyły władze miasta, związki kombatanckie, policja, Straż Miejska, duchowieństwo, Straż Pożarna oraz uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych i średnich. Na miejscu hołd złożyli również parlamentarzyści.
Oddajemy hołd wszystkim znanym i bezimiennym bohaterom czasów wojny i pokoju, saperom, dla których niebezpieczeństwo nie kończy się wraz z ostatnim wystrzałem, oni wciąż są w walce. Wspominamy tych, którzy swoim poświęceniem dali nam przepustkę w czas pokoju. Dziękujemy za ofiarę krwi i życia, bo w czasie drugiej wojny światowej i okresie rozminowania kraju zginęło wiele saperów, a kilkuset odniosło rany.
Drugą część uroczystości rozpoczął przemarsz zainaugurowany przez Kompanię Honorową Wojska Polskiego oraz przez Orkiestrę Reprezentacyjną Wojsk Lądowych od ulicy Saperów aż pod Dąb Katyński na placu Świętej Małgorzaty.
Warunki bytowania w obozach wszelkich praw ludzkich ponad dwieście trzydzieści tysięcy polskich jeńców.
W uroczystościach wzięła udział Teresa Gwara, córka zamordowanego w Katyniu oficera Wojska Polskiego Tadeusza Macieja Hołocińskiego.
Zorganizowano obóz w Kozielsku, gdzie...
Sowieckie N K W D zamordowało strzałem w tył głowy dwadzieścia jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem polskich jeńców wojennych, których chroniły międzynarodowe konwencje, między innymi konwencja genewska.
Po co wspominać? To było tak dawno. Dramat Katynia domaga się od nas klarownej, autentycznej prawdy. Nie zamazać jej. Poznać do samego dna. Pamiętać. Oto nasze zadanie.
Podczas uroczystości zostały złożone kwiaty pod pomnikami przez reprezentantów miasta, gminy, powiatu, służby państwowe oraz przez kombatantów i harcerzy. Setki uczniów strzegomskich gimnazjów wzięło udział w dniu doradczym zorganizowanym przez Powiatowy Urząd Pracy ze Świdnicy.
szesnastego kwietnia w siedzibie Zespołu Szkół w Strzegomiu odbył się Dzień Doradczy, którego organizatorem był Powiatowy Urząd Pracy w Świdnicy. Program Dnia Doradczego obejmował prezentację ofert edukacyjnych szkół wyższych z naszego regionu.
Po raz trzeci organizujemy tutaj w tej sali Strzegomskiego Zespołu Szkół w Strzegomiu nasze, naszą edycję Dni Doradczych, przeznaczoną dla młodzieży strzegomskich szkół średnich z myślą o tym, żeby im pomóc w podjęciu tak ważnej i trudnej decyzji i umożliwić Zapoznanie się z ofertą edukacyjną naszego regionu dolnośląskiego. Mają możliwość tu w jednym miejscu, dzięki temu, że stworzone są stanowiska wystawiennicze, porównania różnych ofert. A oprócz tego jeszcze mają możliwość skorzystania z projekcji multimedialnych, które odbywają się tutaj obok w poszczególnych salach.
Uczniowie mogli zapoznać się z ofertą edukacyjną między innymi Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Legnicy, Świdnickiego Centrum Edukacji, Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych we Wrocławiu oraz Politechniki Wrocławskiej.
Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby zachęcić młodzież do kształcenia się na kierunkach, które otwieramy w miesiącu wrześniu tego roku.
Jakie to kierunki?
I to będzie technik usług kosmetycznych, technik elektroradiolog, technik sterylizacji medycznej, opiekun medyczny, technik masażysta i terapeuta zajęciowy.
Duże zainteresowanie jest Państwa ofertą?
Na razie widzimy zainteresowanie, a teraz jeszcze oczekujemy, żeby te osoby pojawiły się u nas w szkole i dopytały o szczegóły.
Proszę powiedzieć, z jaką ofertą pojawiliście się Państwo dzisiaj tutaj?
Z ofertą pracy dla przyszłych, mam nadzieję, policjantów, dla uczniów liceum, którzy mając średnie wykształcenie mogą zostać policjantem.
Ponadto gośćmi dnia doradczego byli przedstawiciele Centrów Planowania Kariery Zawodowej, Europejskich Służb Zatrudnienia i Ochotniczych Hufców Pracy. Uczniowie szkół gimnazjalnych mieli więc ogromny wybór.
Przechodząc tutaj po tych wszystkich alejkach, tak wydaje mi się, że najlepszy wybór to Politechnika Wrocławska, ponieważ mają dość ciekawe kierunki, a że ja jestem na profilu ekonomicznym, więc mogę jakoś wiązać przyszłość z tym kierunkiem właśnie na Politechnice.
Jak oceniasz ogólnie organizację takiego dnia doradczego?
Myślę, że organizacja jest naprawdę udana. Są tu ciekawi ludzie, którzy przedstawiają swoje różne takie właśnie kierunki i wydaje mi się, że ten dzień jest potrzebny na pewno.
Kurator oświaty nie zgadza się na likwidację czwartego liceum ogólnokształcącego w Świdnicy.
Wracamy do kontrowersyjnej sprawy likwidacji Świdnickiego czwartego Liceum, tak zwanego Liceum Wojskowego. Przypomnijmy, jest to efekt sytuacji finansowej powiatu świdnickiego. Likwidacja placówki została wpisana w plan naprawczy finansów powiatu jeszcze w ubiegłej kadencji i teraz jest realizowana. Zgodnie z założeniami w lutym radni powiatowi przyjęli uchwałę o zamiarze likwidacji szkoły. To otwiera całą procedurę likwidacyjną, choć jak twierdzą władze powiatu, jeszcze o niczym nie przesądza. Całej urzędniczej procedurze towarzyszył silny sprzeciw społeczności szkolnej. Negatywna opinia do uchwały kuratorium jest zaskakująca.
Opinia Kuratorium Oświaty odnośnie likwidacji czwartego Liceum Ogólnokształcącego jest negatywna. Natomiast kwestia, kwestia uzasadnienia tej opinii i niektórych jej zapisów no, jest taka troszeczkę kontrowersyjna dla mnie, no bo choćby stwierdzenia typu, że jakby nie jest Nauka w liceum ogólnokształcącym nie musi kończyć się zdaną maturą. Ja z taką tezą nie jestem w stanie się zgodzić.
Czy zatem opinia organu nadzorczego wpłynie na decyzję władz starostwa?
Decyzja o zamiarze likwidacji już została podjęta. Przyjęliśmy pewne zobowiązania na siebie, o których wcześniej się wyrażałem odnośnie grona pedagogicznego i, i, i z tego zobowiązania się jest, chcemy się wywiązać, natomiast przykro mi to powiedzieć, ale jeszcze na dzień dzisiejszy nie jest, jesteśmy w stanie Państwu powiedzieć, czy będziemy mogli tą siatkę godzin pedagogów uporządkować w sposób taki, aby koszt całego przedsięwzięcia, czyli połączenia dwóch szkół, nie był dla grona pedagogicznego w jakiś sposób dotkliwy.
Wziął nóż i zadał nim kilkadziesiąt ciosów. Potem wyszedł z mieszkania i wyparł z głowy to, co zrobił. Opowiada o zbrodni prokurator Urszula Zawada.
trzynastego kwietnia w Świebodzicach doszło do zabójstwa. pięćdziesięcioczteroletni mężczyzna zadźgał nożem swoją sześćdziesięciosiedmioletnią konkubinę.
W dniu czternastego kwietnia pracownik wykonujący pracę w budynku wielorodzinnym w Świebodzicach, w różnych mieszkaniach, w zasadzie wszystkich, bo był to monter, który przechodził z mieszkania do mieszkania, zauważył otwarte drzwi do jednego z mieszkań. Stając w drzwiach, zauważył na podłodze leżącą kobietę, która nie, nie dawała oznak życia. Korzystając z telefonu alarmowego na numer sto dwanaście, zawiadomił właściwe służby. Na miejsce przyjechało pogotowie i policja. Pogotowie stwierdziło zgon kobiety. W trakcie wykonywania czynności oględzin stwierdzono, że kobieta ma na ciele liczne rany kłute.
Zatrzymany mężczyzna został piętnastego kwietnia przesłuchany w prokuraturze rejonowej w Świdnicy i przedstawiono mu zarzut zabójstwa. pięćdziesięcioczterolatek przyznał się do niego i złożył wyjaśnienia.
Ze zmarłą kobietą był w związku konkubenckim, byli sąsiadami. W dniu poprzedzającym ujawnienie zwłok doszło między nimi do kłótni, w trakcie której schwycił za narzędzie i zadał jej szereg ciosów.
Mężczyźnie za czyn, którego dokonał, grozi nawet dożywocie. szesnastego kwietnia przeprowadzono sekcję zwłok zamordowanej kobiety. Zmarła najprawdopodobniej od jednej z zadanych jej ran lub z wykrwawienia. Mężczyzna po dokonaniu zabójstwa wyszedł bowiem z mieszkania i wyparł z siebie to, co zrobił. Dopiero zatrzymany uświadomił sobie, jak straszną zbrodnię popełnił. Będzie poddany badaniom biegłego psychiatry.
Na koniec przykra informacja. Po południu w Świdnicy doszło do tragicznego wypadku. W wychodzącą z hotelu przy ulicy Równej kobietę wjechał rozpędzony Opel. Kierował nim czterdziestopięcioletni mężczyzna. Wcześniej, poruszający się z dużą prędkością, uderzył w lampę, którą ściął.
Rajd zakończył na pięćdziesięciodwuletniej kobiecie. Niestety w wyniku zdarzenia kobieta straciła nogę. Przebywa w tej chwili w szpitalu Latawiec. Do świdnickiego szpitala trafił też sprawca wypadku i druga kobieta towarzysząca pokrzywdzonej. Obie były w szoku. Więcej w jutrzejszym serwisie. I tą informacją żegnam się z Państwem, jednocześnie zapraszając do odwiedzenia naszej strony t v t s kropka p l i obejrzenia kolejnego odcinka Kalendarza Kulturalnego. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.